Baysangur Edelbiev z nami. No, dla fana sportu walki, sportów walki przejść na C A to jest naprawdę gratka, bo był Phil Davis dzisiaj, był Brad Pickett, było kilku innych znanych zawodników.
Był Mamed Chalidow.
Był też Mamed, zgadza się. E, No i świetna karta jutro. Kogo z tych, e, który z pojedynków warto śledzić?
Teraz Marcin się na mnie patrzy, to pewnie muszę powiedzieć, że, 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 że jego walka na pewno. Ale tak patrząc na, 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 na kartę walk, na pewno jestem ciekaw starcia polsko-polskiego, czyli Łukasz Rajewski, Łukasz Kopera. Na pewno to nie są to jeszcze zawodnicy aż z takimi jakby dużymi osiągnięciami, możemy powiedzieć, z takimi dużymi rekordami, jak, jak może tutaj zawodnicy, jak większość zawodników na tej karcie, ale jednak to może być dla polskiego fana bardzo ciekawa walka. Jest szesnaście walk, tam wyróżniać nam jeden, dwa, trzy, gdybyśmy mieli tych walk siedem, osiem, no to wtedy jest łatwo, a mamy tych walk szesnaście, więc wyróżnić jakąś jedną, to myślę, że no nie można.
A taka perełka z zagranicy, na przykład Anthony Johnson bił się na A C A dziewięćdziesiąt dwa w lutym, świetnie się zaprezentował. Też walczy na tej karcie i to w najwyższej walce.
No zgadza się. Ciężko jest w tej walce typować zwycięzcę, ponieważ wiem, widzieliśmy, na co stać Tony'ego Johnsona. Ja widziałem walki Jewgenia Gonczarowa, też bardzo mocny zawodnik i tutaj może być bardzo ciekawy w tej, w tej, w tej walce wieczoru o pas w wadze ciężkiej.
Ja zapytam w takim razie o tą walkę e, o pas w wadze ciężkiej. E, Fani pytają o to często, co jest z mistrzem A C B Wakajewem. Czemu on nie walczy o pas, czemu nie broni, nie, nie walczy o pas A C A, tak, bo ma pas A C B.
Tam były takie różne, <clears throat> różne momenty z jego strony, on nie do końca dobrze się zachował, wycofał się w ostatniej, na ostatniej gali, gdzie miał walczyć w niezbyt elegancki sposób, no i ponosi tego konsekwencje. On prawdopodobnie w tym roku nie zawalczy, a kontrakt go jakby obowiązuje, jeżeli się wy-, odrzuca jakieś tam propozycje, no jednak no będzie tam się to wydłużało, nie?
Polscy fani są nienasyceni, więc pytają o to, czy A C A ma kolejne plany na zaciągi w, wobec, wśród polskich zawodników. E, Czy celujecie w jakieś konkretne wagi na przykład, czy raczej robicie taki research i, em, kto was zainteresuje, to próbujecie go przekonać do tego, żeby, żeby zaczął współpracę z A C A.
Patrzymy na lokalizację, gdzie robimy galę, jeżeli pod, pod dane miejsce zawodnik jest jakby ciekawy, to próbujemy kontraktować. Jeżeli są jakieś mocne nazwisko, to też już staramy się na kontrakty wyłącznościowe podpisywać.
Jak trudno było przygotować tą galę w Łodzi w stosunku do tej ostatniej w Warszawie, bo jest to inne miejsce, e, troszeczkę inna specyfika, no i wiadomo, z-, wiąże się to z wieloma czynnikami, e, które są zupełnie inne.
Szczerze mówiąc, przy tej gali miałem dużo, dużo łatwiej, ponieważ nie było jakby takiej przerwy między galami. Ciężko jest nie robić dwa lata gali, potem przyjść i ją robić, a tutaj tak, tak naprawdę z marszu żeśmy poszli, więc żadnych problemów jakby takich nie było. A wiadomo, w Warszawie jest łatwiej, no ale tutaj Łódź też się sprawdził i nie było tutaj żadnych problemów takich, jeżeli mówimy o kwestii organizacyjnej.
Dzieje się na polskiej scenie M M A. Radek Paczuski zostanie teraz tylko w A C A?
Mm, na to wychodzi.
A na ile ma jeszcze walk kontrakt? Dwie, trzy walki?
Nie chciałbym się wypowiadać o tutaj warunkach kontraktowych, sytuacjach kontraktowych. To jest między mną a, a, a zawodnikiem.
A waga, a waga?
A pas A C A już widział? Podobał mu się?
Tak, tak, widział pas, podobał mu się. Była tam wpisana kategoria wagowa,
No właśnie, a Paczuski weight, tak mówią niektórzy właśnie, dlaczego, dlaczego nie, nie ma tego, tego solennego limitu?
A, no tak.
bo Radek jest naszym Mamedem i robimy pod niego kategorię.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs> Wielkie dzięki.